Nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Umiłowani w Panu siostry i bracia. Jeden z piłkarzy nosił na szyi złoty łańcuch i medal. No i to normalne, jak to sportowcy mają różne jakieś tam odchylenia, ale kiedyś przyszedł do niego dziennikarz, żeby odbyć wywiad z nim przeprowadzić. A na tym medalu były wyryte słowa: ja jestem trzeci. No i ten dziennikarz z nim rozmawiał, ale później pyta: a co znaczą te słowa wyryte na tym medalu? Ja jestem trzeci. A on odpowiedział: bo w moim życiu na pierwszym miejscu jest Pan Bóg. Na drugim miejscu są rodzice i najbliższa rodzina. A ja jestem na trzecim miejscu. Ja jestem trzeci. I kochani, to jest właśnie odpowiedź tego młodego człowieka, sportowca, że Bóg w naszym życiu musi być pierwszy. I dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus do tłumów, które za Nim szły, nie tylko do dwunastu apostołów, ale do całej tej kilkutysięcznej rzeszy ludzi odwrócił się i powiedział: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści ojca, matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nie może być moim uczniem. Kochani, zobaczcie, jakie trudne słowa. Zniechęcające wręcz. No bo jak tu? I zresztą, kiedy to słuchamy, to wydaje nam się, że to jest jakaś sprzeczność Ewangelii. Ileż razy Pan Jezus mówił, że trzeba kochać Pana Boga ze wszystkich sił, a bliźniego jak samego siebie. A nawet jeszcze dodał więcej, żeby kochać nieprzyjaciół i dobrze czynić tym, którzy nas nienawidzą i oczerniają. Jak to więc pogodzić? Czy Pan Jezus wzywa do nienawiści? Nie. Egzegeci powtarzają, że Hebrajskie słowo nienawiść również po polsku można przetłumaczyć jako kochać mniej. I tutaj właśnie to słowo pasuje do tej Ewangelii dzisiejszej, że to nie znaczy, żeby nie kochać rodziców, nie kochać brata, siostry, dzieci, tylko kochać mniej niż Pana Boga. Pan Bóg musi być na pierwszym miejscu. I wtedy, tak jak pisze Adam Mickiewicz i powtarza słowa świętego Augustyna, że gdzie Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, tam wszystko jest na właściwym miejscu. I kochani, tutaj właśnie Pan Jezus w tych słowach Ewangelii na to zwraca uwagę. Ksiądz proboszcz poszedł do sklepu i spotkał przed sklepem jedną parafiankę, która w ciągu roku to się pokazywała parę razy na mszy świętej, we Wielkanoc, na Boże Narodzenie, no czasem jeszcze na Boże Ciało, a miała troje dzieci. I ksiądz proboszcz mówi: proszę pani, chciałbym z panią parę słów zamienić, bo ma pani troje dzieci w wieku szkolnym, wszystkie są na katechezie, chodzą systematycznie, co niedziela są w kościele, a pani nie chodzi na mszę świętą z mężem. A ona powiedziała: proszę księdza, bo ja uważam, że religia, religia ułatwia wychowanie dzieci. Dlatego posyłam je na katechezę i do kościoła. A jeśli chodzi o mnie, to wiem, jak postępować, nikt mnie nie będzie pouczał i Kościół mi jest niepotrzebny. Kochani, zobaczcie, ilu rodziców dzisiaj w ten sposób myśli. I żeby jeszcze posyłali dzieci. Ale jakie dzisiaj jest świadectwo rodzin? Gdzie są dzieci, młodzież w czasie niedzielnej Eucharystii? Nie ma. Ale słyszymy, a co będę się kłócić o święte sprawy, a dorośnie to sam będzie chodził albo odrzuci. Jak nie ma takiej potrzeby, to co będę go zmuszać?
I tutaj właśnie, kochani, jest odpowiedź, czym jest wychowanie. Bo dzisiaj to się wszystko przewróciło do góry nogami. Dzisiaj wychowanie, rodzice rozumią, że dziecko musi robić co chce, żeby go nie stresować. A wychowanie to jest presja, to jest nacisk, to jest żądanie posłuszeństwa. I dlatego nie można tutaj tłumaczyć, ano, bo on tam jest jeszcze młody, to jeszcze nie rozumie wielu spraw, a kiedy zrozumie? I dlatego, kochani, staro, staro y, łaciński, y, przysłowie łacińskie mówiło, że verba docent, exempla trahunt. Słowa pouczają, ale przykład pociąga. I kochani, tutaj trzeba przykładu rodziców, bo dzieci są wiernym odzwierciedleniem swoich rodziców. Robią tak jak rodzice. Wnuczek pyta babcię, już chodził do drugiej klasy i pyta: babcia, kiedy będę duży? No jak urośniesz. To dobrze, bo nie będę musiał chodzić do kościoła jak tata. No jest, to jest właśnie to. I kochani, trzeba przykładu, dobrego przykładu. I takim przykładem jest dla nas święty Tomasz More, Anglik. Kiedy w szesnastym wieku król Anglii ogłosił się głową kościoła anglikańskiego, to wszyscy urzędnicy królewscy musieli podpisać lojalkę, potwierdzenie, że, po, po, że zgadzają się z tym, co król uczynił. I wszyscy, większość podpisała, tylko kanclerz królewski Tomasz More nie podpisał. I za to król go parę razy upominał, w końcu zamknięto go w więzieniu, a ponieważ nie dał się skruszyć, więc skazano go na karę śmierci. Miał kilkoro dzieci. I jeszcze przed wykonaniem wyroku król powiedział do żony, żeby poszła do niego do więzienia i żeby go przekonała. I żona poszła. I mówi do niego: przecież mamy dzieci. Jesteś im potrzebny jako ojciec. Co to tam podpisać jakiś tam świstek? Podpisz, a będziesz żył.
A Tomasz mówi ze spokojem: a jak, jakby dzieci zareagowały moje na, na moje zachowanie? I ja muszę dać im przykład, że są wartości wyższe, dla których warto oddać życie. Ja nie mogę inaczej, bo bym zaprzeczył swoim wyznawanym wartościom. I kochani, pozostał wierny do końca, wykonano wyrok. A papież Pius jedenasty w czterechsetną rocznicę jego śmierci w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku w procesie kanonizacyjnym ogłosił go świętym. To jest przykład dla nas, że bardziej trzeba kochać Boga i szanować i słuchać Boga niż ludzi. Również kiedy tak czytamy Ewangelię, to jest tak święty Mateusz, ewangelista. Siedział w komorze celnej, miał pieniędzy pod dostatkiem, miał spokojną pracę, nie musiał się na ciężko narobić. Siedział całe dnie. I nagle przychodzi Pan Jezus i mówi do niego: pójdź za mną. A Mateusz wstał i poszedł za Jezusem. Zostawił pieniądze, zostawił komorę celną, poszedł za Jezusem tak jak był. I to jest właśnie to, kochani, że jeśli ktoś z was idzie za mną, a nie wyrzeka się tego wszystkiego, co ma, nie może być moim uczniem. I taki jeszcze jeden przykład, który najbardziej jest chyba wymowny, jak kochać i yy, wierzy, służyć Panu Bogu. Yy, w Księdze Rodzaju czytamy o Abrahamie. Nazywamy go ojcem wiary. I po tylu wiekach wspominamy Abrahama. Co on takiego dokonał? Otóż Abraham był, miał żonę Sarę, był bardzo bogaty, miał ileś tam tych wielbłądów, owiec i w ogóle. I był bogaty, ale żona jego, Sara, nie urodziła mu syna. Była bezpłodna.
Miał wprawdzie syna z niewolnicy Ismaela, ale no to niewolnica zawsze. I Pan Bóg mu obiecał, że będzie miał jeszcze syna. I rzeczywiście Sara poczęła, urodziła w podeszłym wieku, cudownie, bo już inaczej nie można tego nazwać. Urodziła mu syna, Izaaka. I tam u Żydów to był taki zwyczaj, że dzieci po urodzeniu opiekowała się dziećmi matka najpierw. Do siódmego czy dziewiątego roku życia, już nie pamiętam. I Sara opiekowała się Izaakiem, a kiedy skończył ten czas, przeszedł pod opiekę Abrahama, to wtedy Pan Bóg powiedział do Abrahama: weź swojego syna Izaaka, idź na górę Moria i tam złożysz go w ofierze. Kochani, chciejmy wejść teraz w sytuację tego Abrahama. Tak oczekiwane dziecko, najbardziej kochane, taki podrostek mały, który już potrafi rozmawiać i dużo rozumie. I teraz nagle oddać go na ofiarę całopalną. I Abraham bardzo go to kosztowało. Ale wziął syna, poszedł z nim na górę Moria, wzięli drewno, żeby było na czym spalić. Ułożył to drewno na górze, związał Izaaka, położył go już na tym drewnie, wyciągnął nóż, już miał zadać mu cios śmiertelny. I wtedy Pan Bóg powiedział do Abrahama: teraz wiem, że mnie naprawdę kochasz, że jestem dla ciebie najważniejszy. I Abraham zauważył tam niedaleko baranka za, za, zaplątanego w krzewach. Wysłał Izaaka, przy, przyniósł tego baranka i złożył go w ofierze. Kochani, to możemy przeczytać w Księdze Rodzaju, ale polecam. Jest powieść Zofii Kossak pod tytułem Przymierze, która właśnie w sposób taki luźniejszy ukazuje tą, ten dramat, tą wiarę, zmaganie Abrahama.
I widzimy, że tutaj Abraham jest dla nas wzorem. Mimo tylu wieków my nazywamy go ojcem wiary i go wspominamy. Kochani, prośmy dzisiaj Pana Jezusa, żebyśmy Boga w naszym życiu stawiali na pierwszym miejscu. Panie, ukaż mi swoje oblicze i naucz mnie Twoich ścieżek. Amen.